Dzień dobry, kochani. Ten vlog miał wyglądać zupełnie inaczej, ale wyobraźcie sobie, nie wiem, co mi strzeliło wczoraj do głowy, ale generalnie cały dzień wczoraj latał mi pierścionek, tak, że stresowałam się, że po prostu spadnie mi. I przełożyłam ten pierścionek z tej ręki na drugą rękę. Obudziłam się dzisiaj rano i... No i spuchły mi palce, bo jestem przed okresem i nabieram wody.
Boże, masakra jakaś.
I co?
No dramat, sytuacja. Jak z pięciolatką.
Ja w ogóle już dzisiaj tyle płakałam, że już masakra, zobaczcie na moje oczy.
Ja, ja ostatnio taką sytuację miałem, jak miałem może z osiem lat, siedem.
Nie w*** mi, Youri, proszę cię.
<laughs>
No i ten palec zaczął mnie boleć i nie mogłam za cholerę zdjąć tego pierścionka. Próbowałam mydło, oliwa, no naprawdę wszystkie sposoby. Youri sprawdził jakiś sposób na sznurek, czy tam na...
Mój dziadek kiedyś tak zdejmował mi po prostu.
No i faktycznie nie był zły ten pomysł, ale też się nie udało, chociaż było najbliżej. Po prostu tak mnie zaczął boleć już ten palec. Trzymałam go cały czas w lodzie, żeby opuchlizna zeszła, ale... Ale to nic nie pomagało i słuchajcie, niestety nie ma wyboru i jedziemy rozciąć pierścionek i zaraz się popłaczę.
Nie płacz, czego to płakać? To jest tylko pierścionek, chyba zdrowie jest ważniejsze. Moja babcia miała kiedyś tak napuchniętego palucha, kiedyś kobiety były bardziej jednak wytrzymałe. U niej tak aż wychodziła <laughs> skóra tak i tak był się wbity ten obrączka, że ja nie wiem, jakie ją nie bolało i jakie krążenie tam w ogóle działało, ale miała tak, wiecie o co chodzi, jak serdelka.
Już pokażę wam teraz, jak to wygląda. Teraz wygląda to tak i to już jest naprawdę spoko, bo ta opuchlizna trochę zeszła, było o wiele gorzej. Niestety to trochę boli, w sensie nie to, że już tam się użalam nad sobą, ale, ale trochę boli, bo przez te nasze metody ściągania i tak dalej po prostu sobie to... No wiecie. Rozwaliłam to po prostu sobie i... i dupa, no. Jezu, w ogóle wiecie co, to jest najgorsze, że zawsze takie rzeczy się dzieją w takie dni, kiedy totalnie jest ci to nie po drodze, no.
Najgorzej, że straci... Za... I jeszcze do tego będziesz miała ten, stracimy gwarancję na pierścionek, no już trudno.
No trudno, no.
No trudno, no, ale to pierścionek...
Ale generalnie zadzwoniliśmy od razu do tego...
<laughs>
Zadzwoniliśmy od razu do takiego pana, który jest super.
Który zmniejszał jeszcze pierścionek.
Który zmniejszał pierścionek ten po mojej babci.
Nasz ulubiony jubiler.
I naprawdę ten pan jest cudowny, bo ja też się trochę stresuję. Mm, ja się boję, że wiecie, no boję się tego momentu.
Eee. Pan ci weźmie takie, takie szczypce takie malutkie, które ci nawet nie dotkną skórki, tylko on ci zrobi tak czyk i on się otworzy.
Zestresowana jestem.
I git. Wiesz, jaką ulgę poczujesz?
Ale przykro mi jest, wiecie, mam nadzieję, że będzie dało się zmniejszyć ten pierścionek. Ogólnie ja go nie zmniejszałam, tylko już go nosiłam na tym faku.
Głupia jestem, co ja w ogóle odwaliłam wczoraj, że ja zmieniłam, ja nie wiem, wiecie, to czasami takie coś zrobi takiego bezmyślnego, nie wiadomo po cholerę. I jeszcze słuchajcie, żeby tego było mało, dzisiaj naprawdę miałam taki dzień, no intensywny bardzo i planowałam zrobić wiele rzeczy. Za jakieś półtorej godziny, słuchajcie, w ogóle zaczynam swoje pierwsze zajęcia w tym semestrze na uczelni Łazarskiego, bo nie wiem, czy wiecie, ja jestem nauczycielem W F u na uczelni Łazarskiego i prowadzę tam zajęcia z tańca. I właśnie za półtorej godziny zaczynam swoje pierwsze zajęcia w tym semestrze, które wyjątkowo jeszcze będą w trybie online i będę prowadziła je z domu. W ogóle
Cztery godziny spokoju. Wow.
bujaj się, youri, naprawdę.
<laughs> Kocham cię, żartuję przecież. Właściwie byłem kimś innym.
I też się tym trochę stresowałam od rana, bo robię to na nowej platformie, której nie znam. E, I wiecie, i, i w ogóle, no zawsze pierwsze zajęcia są takie, no... No i jeszcze teraz to, nie wiem w ogóle, czy zdążymy na te zajęcia. Mam nadzieję, że to szybko wszystko, co?
Zdążymy. Zdążymy. On ci to zdejmie w sekundę.
Boże, dlaczego? Ale ja jestem durna czasami, no. Tak wiecie, pomyślałam sobie, kurde, może by mi nie spadł ten pierścionek, a widocznie po prostu nie wiem. No nie wiem, no.
W nocy leżała...
Ja mam w ogóle takie posrane palce.
Czasami jakbyś nawet leżała sobie na ręku, wiesz, w nocy. Już by ci spuchła ręka przecież.
Ale ja w ogóle mam takie palce, zobaczcie, ja mam bardzo chude tutaj na dole, ale mam szeroką kostkę tą na środku i ja zawsze mam problemy z pierścionkami, że one mi ledwo przechodzą przez kostkę, a potem tutaj latają. A moja mama też tak ma i moja babcia też tak ma. No i mam po prostu. Widzę w podglądzie, że mam takie oczy podkrążone. Bo się popłakałam, wiecie? Bo myślałam sobie, że trzeba będzie to ciąć, że tego pierścionka się nie uratuje, a że to nasz zaręczynowy pierścionek, ja nie chcę innego, tylko ten. A najgorsze jest to, że ja płakałam, on się ze mnie śmiał.
A co ja mam płakać razem z tobą?
Masakra.
Śmieszne to sobie.
Ej, w ogóle pogoda dzisiejsza jest po prostu taka jak mój humor.
Barowa.
Naprawdę, zobaczcie. Boję się.
<laughs> Chodź. To jest sroka.
Bardzo ładna sroka. Na szczęście może ten ptak.
Ona właśnie jest, jak sroka kracze, jak sroka kracze.
Nie pierdziel mi takich rzeczy. Ale ona nie krakała.
No właśnie nie, to na szczęście takie rzeczy.
Masz maskę.
Nie, nie może pani zdjąć. W żaden sposób. Na wodę pani próbowała?
Na wodę? W sensie, że jak?
No, na mokro.
Tak, na wodę z oliwą, nawet jeszcze taką tasiemką.
Wszystko. Nawet na tasiemkę.
A mogę zobaczyć palec z drugiej strony? Dobra, odkażmy sobie rączkę.
To ja się rozbiorę, dobra?
Dobra, pani. Proszę się nie bać, nic się nie stanie, tylko pierścionek, on jest sporny, bo nie ma tutaj te kamienie po bokach.
No właśnie.
Niech pani się odkazi.
Ale, ale uda się. Żeby go, chodzi mi o to, żeby go potem skleić.
Zobaczymy zaraz. Mąż wyjdzie do pani i...
Dobra.
Do dwie rączki proszę, od, od, od.
A próbowałaś na płyn do szyb jeszcze, tak?
No jeszcze na...
Spróbuj, weź podłóż.
Nie jest pani uczulona na płyn do szyb, to może na to, bo to jest takie dosyć śliskie.
Nie, nie jestem.
No i tutaj jak czasami klienci włożą coś, pomalutku, pomalutku,
Proszę sobie spróbować teraz, czy nie schodzi. Pomalutku.
Nie.
kręcić troszeczkę, kręcić. Nie ma
Nie,
Nie ma szansy,
szansy.
niech pan zobaczy.
nie. Marek, trzeba przeciąć.
Tak, dobra.
A mam pytanie.
To wytrzyj pani rękę.
Dobra, proszę sobie.
Proszę pana, bo ja się najbardziej stresuję, że tego się nie będzie dało skleić potem.
No.
Eee, zobaczymy, no. Zlutować to się da, to to nie jest problem, tylko żeby teraz jak najmniej z tymi kamieniami pouszkadzać.
Ja mam...
Nie?
Niech pani odwróci go jeszcze, żebym ja obejrzał go jak...
Mm, a będzie bolało?
No.
Nie?
Nie, nie będzie bolało.
Eee, mhm, tu tniemy jak najdalej od kamieni.
Nie.
Jezus.
Niech pani się nie martwi.
Dobra, przepraszam, ja jestem taka zestresowana, takimi zawsze takie rzeczy mnie...
Dobra. I teraz proszę zostać w tej pozycji.
Przecięty jest.
Dobra.
Nie, nie denerwuj się, tylko pierścionek. Kupić nowy.
Ale to jest... Niech on...
Ale może to jest sentymentalne i wszystko da się zrobić, tak? Zobaczymy, ile tutaj trzeba rozgiąć rozmiarów, tak?
Oczywiście.
Dobrze.
A to pani przez noc spuchł palec?
No.
Tak. Mhm. To, że nie...
Zmieniła sobie na inny pier...
Wie pani, bo głupia jestem po prostu i zamiast na tym ręku, tak jak nosiłam, to tak mi latał.
Mhm.
Mówię, kurde, ale mi lata, zmienię na tą drugą.
Mhm. Mhm.
Zmieniłam, obudziłam się i...
Delikatnie.
Ja wiem, ale muszę podłożyć. Proszę na razie nic nie robić.
Mhm.
Spróbować teraz delikatnie zdejmować.
Okej.
O kurde, ale to już...
No i teraz patrzę, no w miarę udało się nie, nic nie rozszerzyć tu przy
Jezu.
Bezinwazyjnie.
kamieniach, także tu powinno być wszystko ok, a to damy radę naprawić.
Okej. Okej.
Jak paróweczka wygląda. Standardowo teraz mi głupio, że tak przypanikowałam.
Jak zawsze.
Jejku, wspaniałe miejsce, słuchajcie, naprawdę yy, ci państwo byli tak mili i pomocni i kochani.
W ogóle trafimy na fajnych ludzi.
Ale w ogóle ta pani była taka słodka, bo potem ja już taka chuchona, ale pani była urocza, też bym się bała. <laughs> Przy okazji, słuchajcie, zmierzyliśmy swoje rozmiary i już tak do obrączek. Pan...
Może sobie u nich zrobimy po prostu te obrączki nawet.
Tak, bardzo fajnie, bo wydaje mi się, że lepiej wspierać takie lokalne biznesy niż, wiesz, kupować teraz w...
Tak. Zresztą nam nawet radzili pod no, moim filmem, radzili nam, żebyśmy nie brali jakiegoś wykruchu albo coś w tym stylu, bo, bo tam jest po prostu jakościowo podobno słabe to i złoto i nie, nie.
A pan też podsunął fajny w ogóle pomysł z tym, że możemy sobie sami zaprojektować te obrączki i ten pomysł mi się bardzo podoba.
To jest fajne, no, żebyśmy mieli takie unikatowe dwadzieścia pięć.
Jaki masz rozmiar palca?
W ogóle pierwszy raz zobaczyłem, jak, jak fajnie oni to robią.
To było.
Że to jest podkładka pod palec, żeby się nie stało się nic z palcem i to ci on kręci sobie ręką.
No, ja też. Przypominam ci, że jak byliśmy w domu, to chciałeś mi to robić kombinerkami i uciekałam przed tobą po całej chałupie.
<laughs>
Serio, on chciał mi kombinerkami odgiąć, a ja uciekałam, mówiłam, zostaw mnie, nie dotykaj mojego pierścionka, zostaw mnie!
Bo się bałem już.
I krzyczałam. A potem się popłakałam. Dobra, żenująca historia. <laughs>
Z tobą zawsze jest śmiesznie. Przynajmniej cieszę się, że mam taką kobietę, przynajmniej z tobą mam wesoło. A tutaj zawsze się uczyłem jeździć na prawo jazdy.
Ja też. Ciężko się nagrywa na polskich drogach, muszę wam powiedzieć. Cały czas trzącha.
Czącha?
Trzącha. E, wracamy do domu, za chwileczkę muszę się przygotować do zajęć, pewnie zobaczę się z wami później. No i tak, kurde, ale przeżycie.
Widzisz, coś nowego przeżyłaś.
Nie spodziewałam się tego. Dzień dobry, witam się z wami dzisiaj nieco bardziej entuzjastycznie niż wczoraj. Zmontowałam przed chwilą właśnie tą wcześniejszą część vloga i śmiałam się strasznie z takiej całej sytuacji. W sensie tak wiecie, z perspektywy tego jednego dnia to, to było całkiem zabawne. I w sumie stwierdziłam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ przynajmniej będę miała pierścionek zmniejszony i będę go nosiła na właściwym palcu. E, słuchajcie, dzisiaj mamy kolejny dzień. Trochę połączę te vlogi, bo stwierdziłam, że nie chcę wrzucać tylko takiej, wiecie, przypadkowej akcji i w ogóle miałam plan na tego vloga zupełnie inny, zaraz się przekonacie jaki. Ale zanim przejdziemy do tego drugiego tematu, tego połączonego vloga, e, to chciałam wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Dużo z was pyta się mnie o moje ulubione kosmetyki marki Fluff. E, widzę, że zamawiacie te kosmetyki, piszecie mi, że są wspaniałe, ale chciałam wam powiedzieć, że oprócz moich ukochanych kremów e, mam jeszcze kilka e, produktów Fluff, które również bardzo, bardzo lubię. Na samym początku byłam totalnie zakochana w jogurtach i przetestowałam wszystkie zapachy, naprawdę wszystkie. Nadal chyba moim ulubionym zapachem będzie malina i migdał. Niedawno też testowałam i pokazywałam wam e, maski do ciała i te balsamy. Natomiast ostatnio używam sobie tych śmietanek do ciała. Jest śliwka w czekoladzie, jest mandarynka i jest brzoskwinia z karmelem. Te śmietanki są troszkę inne od tych jogurtów, moim zdaniem, bo są bardziej gęste. Ich konsystencja jest taka mega kremowa. Wszystkie śmietanki mają działanie bardzo silnie nawilżające. Ta mandarynkowa dodatkowo jest ujędrniająca. Oprócz tej mandarynki ma ekstrakt z grejpfruta i z orzechów makadamia i ma też takie działanie antycelulitowe.
Bonjour, bonjour.
Śliwka w czekoladzie jest silnie taka odżywcza, nawilżająca, ma w sobie olej z awokado, ma w sobie witaminę A, E i D i ona jest taka fajnie regenerująca skórę właśnie, na przykład jak jest bardzo przesuszona. I moja ulubiona brzoskwinia z karmelem, Jezus, super zapach naprawdę. I ta śmietanka wydaje mi się, że jest taka trochę wygładzająca, bo faktycznie skóra po niej jest taka aksamitna. Ona ma z kolei sok z aloesu i olej migdałowy. Zwróćcie w ogóle uwagę, że te wszystkie śmietanki mają właśnie w sobie takie fajne składniki odżywcze, takie superfoods właśnie jak aloes, oleje z awokado, z migdałów, z orzechów makadamia i to jest naprawdę fajne. Muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi w ogóle o pielęgnację ciała, to te wszystkie kosmetyki z Fluff uwielbiam. Wygrywają dla mnie one totalnie swoimi zapachami, ale przy tym faktycznie widzę efekty na, po prostu po swojej skórze, ponieważ używam tych wszystkich kosmetyków naprawdę regularnie. Bengal też poleca Fluff. Tak? No, fajnie. Chciałbyś, żebym cię posmarowała?
Chyba chcę. Słuchajcie, często też do mnie piszecie yy, właśnie z taką poradą, który zapach zamówić i tak dalej, więc śmiało nie krępujcie się, jeżeli chcecie zamówić coś tej marki, to naprawdę przetestowałam chyba wszystko, yy, więc śmiało mogę wam doradzić, yy, które produkty, jak pachną, do jakiej bardziej są skóry yy, i tak dalej. Jeżeli chodzi o te śmietanki, moja ulubiona to jest właśnie brzoskwinia i karmel. Natomiast jeżeli ktoś ma problemy właśnie z brakiem jędrności swojej skóry, to myślę, że ta mandarynka też będzie fajna. I ona też w ogóle fajnie pachnie, jest taka bardziej świeża. Aczkolwiek ja ostatnio stwierdziłam, że jak się robi chłodniej, to ja wolę takie słodkie zapachy, takie bardziej, wiecie, intensywne, więc dla mnie totalnie ta brzoskwinia i karmel wygrała zapachem. Pamiętajcie oczywiście o moim kodzie, który jest aktywny cały czas, bo o to też często do mnie piszecie. Kod Ewa piętnaście cały czas działa, więc śmiało możecie robić zakupy, sprawdzać, testować te produkty. Jeszcze mogę wam powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię balsamy do demakijażu właśnie z Fluff, co też było dla mnie takim totalnym odkryciem, bo nigdy wcześniej nie używałam w ogóle do zmywania makijażu balsamu, zawsze używałam pianki, płynu micelarnego, czy jakiś tonik, wiecie, a tutaj właśnie są te balsamy, one są takie fajne, oleiste i genialnie zmywają makijaż. I co w ogóle jest dla mnie fajne, nie podrażniają mi oczu, bo ja mam problem z tym. Ja mam w ogóle takie wrażliwe dosyć oczy i często mnie, wiecie, szczypią, pieką i tak dalej, a właśnie te balsamy totalnie ich nie podrażniają. Kochani, za chwileczkę zabieram Jurija na drugą część odcinka z second handu. E, słuchajcie, już Youri się tak ze mnie śmieje, bo ja do niego mówię, że musimy dzisiaj pojechać na zakupy, bo dobiliście te trzy tysiące łapek w górę, nawet tam więcej było. No i że po prostu, no to nie ja chcę iść do second handu, tylko to wy chcecie, żebym ja poszła, więc jakby jestem usprawiedliwiona, że będą zakupy. Cieszę się, ponieważ one na ostatnim filmie, jak robiłam przegląd szafy, to właśnie mówiłam wam, że trochę mi brakuje sweterków, e, może znajdę jakieś fajne, obcisłe rurki. Zobaczymy, co się wydarzy, za chwileczkę wychodzimy, a jeszcze tak wam szybko powiem, że czuję się tak dziwnie bez tego pierścionka, już się tak do niego przyzwyczaiłam. Bardzo dziwne uczucie, dobra, lecimy. Za chwileczkę wychodzimy. E, właśnie, słuchajcie, założyłam nową biżuterię, bo dostałam moje zamówienie z BYDZIUBEKA i jestem zachwycona, może uda mi się potem wam pokazać. Dzisiejszy outfit, słuchajcie, taki już jesienny, długi, biały sweter. Mam dżinsy, crop topik jeszcze, słuchajcie, jest na tyle ciepło, że chodzę z gołym brzuchem, ale to się za chwileczkę zmieni. Poza tym ja w ogóle mam bardzo mało takich bluzek nie z gołym brzuchem. Przez okres wakacyjny po prostu kupowałam same topy. Także może coś w second handzie upoluję. Eee, torebka American Outlet, buty Lujo. Te buty są naprawdę turbo wygodne.
Turbo, uj.
Lecimy, z tego stary się obija i cały już czekam i czekam i czekam i po prostu i czekam, no.
Nie, ja dodaję film. Ja pracuję. Nie będę, nie będę zniżać się do twojego poziomu.
No właśnie.
Musiałbym się położyć na ziemi.
Boże, co ty gadasz? Tragedia, te twoje żarty. Ale właśnie czytałam komentarz, ktoś napisał: fajnie, że Youri tak jest cały czas na twoim kanale, bo on takie śmieszne rzeczy mówi. Ja nie wiem, co w tym jest śmiesznego.
Nie znasz mojego wyrafinowanego stylu bycia.
Mhm, mhm, dobra, lecimy. Wyrafiniowanie, będziesz mi szukać zaraz ciuchów w second handzie.
Nie chce mi się.
<laughs> Jesteśmy właśnie w drodze do second handu. Boże, po prostu uduszę cię dzisiaj.
Ja, ja ciebie.
Wszyscy w tym domu przeciwko mnie. Kot na mnie krzyczy, ty...
Taki syf masz w tym samochodzie.
Boże, Youri, to jest też twój samochód.
Ewa, ale ty jeździsz...
To możesz też posprzątać.
Ewa, a kiedy ty ostatni raz sprzątałaś samochód?
Jedziemy do second handu. Zadzwoniłam do kopalni ciuchów, do pani zapytać, czy była nowa dostawa, ale nie było. I jedziemy do second handu przy Hali Mirowskiej. W sumie ja jeżdżę tylko w te trzy miejsca, czyli jeżdżę na Bemowo, tam do tych dwóch, e, do kopalni i właśnie przy Hali Mirowskiej też jest taki spoko second hand. Ostatnio właśnie tam dorwałam tą e, pudrowo-różową katankę i cały czas cholera tego mydełka nie kupiłam odplamiającego, muszę to zrobić. Także zobaczymy, co się tam dzisiaj wydarzy. Youri skończył swoje zakupy po trzech minutach i teraz tu usiadł przed wejściem i psika ludziom na ręce.
Komuś może popsikać rączki. Ludzie wchodzą i psikają już. Jestem dozownikiem.
O Boże, to miał być challenge, miałeś mi pomagać. Chociaż jedną rzecz mi znajdź.
Już mam dosyć tych challenge'ów. Dobrze, jedną rzecz, okej?
Chociaż jedną rzecz.
Jedną rzecz.
No, dawaj.
I dasz mi spokój?
Tak.
Co zjemy?
A co chcesz jeść?
A nie wiem. A co myślicie?
Możemy tu pójść do Hali Gwardii coś zjeść.
No dobra. Ale nie byliśmy w Hali Gwardii.
Czekaj, Youri mi znalazł kurtkę, ja nie znalazłam nic dzisiaj.
Ha, widzisz?
Youri mi znalazł kurtkę, która jest bardzo ładna, ale...
Ona bardzo fajnie wygląda. Naprawdę, ona wygląda, wiesz...
Za duża jednak na mnie.
wiesz... O, zabrałem? O, sorry, przepraszam.
Z płynem poszedłeś.
Widzi pani, się wczułem w swoją pracę. Kurde. Jest super ta kurteczka. Sprawdźmy, ile ona kosztuje.
Nie no, fajna jest.
Ja znalazłem. Powiedziałeś, żebym znalazł tylko jedną rzecz i znalazłem. Widzisz? Naprawdę super ona wygląda.
Zależy, ile będzie kosztowała.
No to chodź, sprawdzimy.
Ile obstawiasz?
Kto przegra, ten płaci. Ok?
No moim zdaniem ona będzie kosztowała z osiem dych.
Ja stawiam... osiemdziesiąt równo dajesz?
No mi się tak wydaje.
Ja stawiam siedemdziesiąt dwa.
Aha, to aż tak. Gdzie...
Tak.
A ja już stawiam tu.
Stówę?
Stówę?
No mi się wydaje, że tak z osiemdziesiąt, no z osiemdziesiąt pięć na bank.
Jak pani mówi, że sto, to dziewięćdziesiąt pięć ja.
Oj nie, dobra, to...
No, każdy powiedział swoje.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Stuwa.
Pani jak równiutko.
Niesamowite.
Pani jakie oko, co?
No. Nie, to za stówkę to nie będę jej brać. Bo jest za dużo po prostu trochę na mnie.
Tak.
Gdyby była mniejsza, to bym wzięła nawet za stówkę, bo jest bardzo ładna, ale gdyby kosztowała mniej, to bym tak nawet sobie wzięła do samochodu.
Dobra.
<laughs> Nie, przytyć nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, dawaj. Mam już dosyć chodzenia po tych lumpeksach. Naprawdę, jak ja, ja na przykład mam coś takiego, że ja nawet w sklepie zwykłym już nie lubię szukać jakoś bardzo, bardzo mocno. A co dopiero w takim. Nie wbijajcie już tych łapeczek w górę. Naprawdę, proszę was. Powiedziałem, że już nie chcę chodzić po żadnych lumpeksach. Daj mi już spokój.
A idź ten z tą też nie chcę, bo mi pecha przynosisz.
<laughs> To super. Cieszę się, cieszę się, że doszłaś do takiego wniosku, że ja cię przynoszę pecha. Super, kochanie. Patrzcie, jaki mam kajdan dostałem od Ewy. Skąd ten kajdan jest?
Z dziubeki.
Dziubeka.
Jest super, jestem tak zadowolona z tych rzeczy.
Zobaczcie.
Piękne są.
Zobaczcie, mam taką kotwiczkę. Tutaj mam kotwiczkę.
Ale robisz haul zakupowy na moim kanale?
Tak, tak. A tutaj mam taki e, łańcuszek. Oczywiście, kochani, nie wiem, czy widzicie, jak to zawsze mówię. Nie wiem, czy widzicie, on zawsze...
One tak zawsze robią. O, żeby złapało os.
Ja tak nigdy nie robię, a to jest dobry pomysł, kurde, nie wpadłam na to.
No, na białym.
Nie, bardzo ładna biżuteria, naprawdę.
No.
A, i kod mam do nich.
Tak? Masz kod?
Tak, dwadzieścia ewa na minus dwadzieścia procent. A ja, zobaczcie, mam taki czoker z takimi szklanymi kamyczkami. No ślicznie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie.
No ślicznie.
Nie wiem, no.
Co nie wiesz? Czego ty nie wiesz? Możemy pojechać do Arkadii, jak chcesz, to możemy się przejechać, co?
No to chodź, nie chce mi się do domu wracać.
Chodź się przyjdziemy. Mi też się nie chce. Go, go, Power Rangers!
Go, go, Power Rangers! A ja tak ci rano zrobiłam, co nie?
Yeah!
A ty nie wiedziałeś, o co mi chodzi. Tak youri ja rano, wiecie, śpimy, tak leżymy i ja tak go złapałam za rękę, ale się buja ten aparat. Tak go złapałam za rękę, on tak słuchaj, tak. Go, go, Power Rangers!
Kocham cię.
On tak się patrzył na mnie jak na wariatkę.
Dobra, ciao. Ciao Cini, Bambini. Dobra.
Dobra, jedziemy. Wróciliśmy do domu, byliśmy jeszcze w Arkadii. Kupiłam sobie tylko tą kurtkę z Zary. Ona jest taka, wiecie, ale skórzana i bardzo mi się spodobało, że jest taka króciutka, malutka właśnie. Fajna taka przejścióweczka. No i tak zgrabnie wygląda. Także tak, już nie męczyłam Jurija z tymi second handami. My za chwileczkę robimy kolację i lecimy na siłownię. Jezu, zdejmę tą kurtkę, bo mi ciepło. Właśnie, w ogóle ja w weekend wyjeżdżam. Ale super. Postaram się do końca tygodnia, na przykład w piątek, e, wrzucić e, parę rzeczy na Vinted. Jakby co, to moja nazwa użytkownika to jest Ewa, podkreśnik Pachulska, bo o to już pytałyście. Ja mam wszystkie jeszcze w naprawdę fajnym stanie. E, dużo w ogóle jeszcze, jeszcze mam jakichś nowych z tamtego roku. E, także tak, słuchajcie, żegnam się teraz z wami. To był bardzo emocjonujący vlog, moi drodzy, szczególnie akcja z tym pierścionkiem, ale tak jak wam już powiedziałam, cieszę się w sumie, bo wyszło, wyszło wszystko na dobre. Jeżeli byście pytali o jubilera, u którego cała ta operacja <laughs> się odbywała, to Mysza, gdzie to było?
Bielana.
Na Bielanach, a pamiętasz adres?
Tak, nie damy linku.
Wrzucę wam po prostu link w przypięty komentarz. Państwo są naprawdę przemili. Zresztą widzieliście. Teraz życzę wam cudownego wieczoru, całuję was mocno, widzimy się w kolejnym filmie i to już będzie, słuchajcie, film wyjazdowy. A gdzie jadę? Bo bez Jurija jadę. To się dowiecie.
Dzięki Bogu.
Co dzięki Bogu.
W końcu odpocznę.
Ale małpa. To się już dowiecie w kolejnym filmie. Całuję was, skarby.
Pa.
Buziaki.